Ludzi, którzy chcą być oświeceni, w ogóle mało jest. Wolą być dyrektorami, wolą być prezesami, wolą być piłkarzami. Nie wiem dlaczego, to jest całkiem fajne. Oświecenie to jest, myślę, że zawsze coś innego i dla każdego coś innego. Ja w swoim życiu przechodziłem wiele takich oświeceń. Na co dzień przeżywam życie w teraz. Jestem w teraz i wszystko, co do mnie przychodzi, przeżywam. I wcześniej staram się to życie też projektować. Jak ja tworzę z serca i z umysłu, to wyobrażam sobie jakiś obraz, prawda? Tworzę obrazami w swoim tak jakby umyśle, w swoim świadomości. Z umysłu są najczęściej te tworzenia takie materialne. Kreacja z serca to jest kreacja pragnienia twojego. Kreacje takie do przeżywania. Na początku nie wiedziałem, o co chodzi. Głównie to się opierało na oczyszczeniu swojego ciała. Ja byłem już przytłoczony życiem. Wyobraźcie sobie, nie wiem, w wieku tam 40 iluś lat, już byłem takim po prostu, można powiedzieć, człowiekiem zmęczonym. Nie miałem radości, po prostu nic mi się nie chciało robić. Zasypiałem tak naprawdę. Dlaczego? Bo zrozumiałem to później, że cały czas byłem tak jakby dla innych. Niby dla siebie, ale cały czas wdrażałem ich pomysły na życie. Jakby nie byłem sobą. No i musiałem pójść do siebie. Ale prawdopodobnie nigdy by się to nie stało, jeżeli nie spotkałbym na swojej drodze osób, które odwiedziły Indian. Mój brat pojechał na ceremonię, tłumacząc mi, że to jest jakaś nowość, medycyna z dżungli. Po powrocie z ceremonii zaczął mi opowiadać, co się wydarzyło. Ja zobaczyłem jego oczy, zobaczyłem, że po prostu też bym chciał mieć takie radosne oczy. Tam trzeba było po prostu przejść dietę, żeby się oczyścić, żeby ta medycyna mogła pracować, żeby to nie było dla mnie za drastyczne. Ale jak zobaczyłem szamana na zdjęciu, do którego mam polecieć, no to się przestraszyłem.
Wyglądał jak diabeł wcielony. Ta ceremonia po prostu była bardzo piękna. Byliśmy w kręgu, był to właśnie ten wywar, no i go spożywaliśmy, tą ayahuaskę, w takich po prostu w jednym kieliszku, była podawana z intencją. Ta ceremonia ma działać na to, żeby oczyszczać wszystko to, czego się boimy, strach. Jeżeli oczyszczamy w sobie strach, a jak się oczyszcza strach? Przez oczyszczanie ciała. Oczyszczać ciało, oczyszcza się wszystko. Odzyskałem taką naturalną swoją energetykę. Doznałeś tego oczyszczenia i wszystko się zmienia. Zaczynasz czytać inne książki, już wiesz, że nie jesteś tylko ciałem. Bo się okazuje, że na koniec zostajesz ty, twoje serce, no i pełnia możliwości, prawda? Jeżeli nie ma żadnego strachu, no to nic ci nie ogranicza, prawda? Jesteś wszystkim, jesteś spełniony. Każdy musi pamiętać, że stwarza swój boski świat. I ja stwarzam taki, a świat stwarzasz tym, co po prostu sobie instalujesz w głowie. Jeżeli sobie zainstalujesz, że jesteś marnym człowiekiem, którego nikt nie kocha i musisz ciężko pracować i nikt jeszcze o tobie nie myśli, no to masz taki świat. Bo to jest najlepszy dowód na to, że nikt tym światem za ciebie nie steruje, tylko ty sam ustawiasz każdą scenę. Dopóki się na tym nie połapiesz, wymaga to pracy, a praca to oczyszczanie nad ciałem. I tu mamy wiele takich metod oczyszczania. Mam takie oczyszczanie jak Qigong. Zrozumienie, że tu jesteś energią, możesz sobie wyobrażać nawet, że wiesz, że masz promień i czujesz ten promień przepływający. Ładować tę energią, czuć te połączenie, wyobrażać sobie, że jesteś całym wszechświatem czy ziemią i poruszać tą ziemią. I zacząć to odczuwać. Czyli po prostu wizualizować sobie, że jesteś czymś więcej niż tylko tym ciałem, prawda? Jest tego dużo. To wszystko można znaleźć, tylko trzeba mieć na to czas. Nie doznasz oświecenia, jeżeli cały czas będziesz poświęcał dla innych. Musisz się skupić na sobie. Najpiękniejsza jest medytacja, kiedy po prostu zaglądasz w środek swojego serca i łączysz swoje serce po prostu ze źródłem i zaczyna płynąć promień energii. Zaczyna to czuć, że ciebie rozświetla od środka, prawda? Ja stosuję taką medytację. Troszkę się tam porozciągam, prawda, żeby kanał energetyczny po prostu był lepszy. Później zamykam oczy, koncentruję się na, albo polecam wam koncentrować się na swoim trzecim oku, w środku tutaj umysłu, świadomością, albo na sercu. Trzymam język dotykający podniebienia I staram się być w tym sercu albo w tym trzecim oku. Do wyboru. Ja najczęściej w trzecim oku. I wtedy mój umysł zaczynają się pojawiać sceny, sytuacje, w których brałem udział. Wszystko to, co tak jakby nie jest wyjaśnione i co mój umysł chce mi wyświetlić. Gdy cię w sumie oczyszcza, to czujesz tu wdzięczność za to, że żyjesz. Zauważasz takie rzeczy, których wcześniej nie zauważyłeś. Oświecenie to jest życie w harmonii, w harmonii ze sobą. Czyli nie masz żadnych wyrzutów sumienia. Jesteś po prostu radosny. Możesz być w medytacji w połączeniu ze Stwórcą, a możesz być też w działaniu materialnym. I to wszystko jest super. Uważam, że ta harmonia to połączenie tego. Osoba oświecona to taka, która żyje według swoich reguł. Tak jakby, czy nawet może nie mieć tych reguł, prawda? Może być zupełnie tak jakby uwolniona. Wtedy doznają te osoby oświecenia. Ale może też być osoba, która pracuje nawet na etacie oświecona, jeżeli się tym wszystkim cieszy i się nie przywiązuje i przeżywa. Jej umysł nie szuka drogi. Umysł musi się zatrzymać. Jeżeli tylko sobie to uświadomi, że jest twórcą w działaniu, no to staje się oświecony. Dlatego dla mnie każdy człowiek jest o krok od tego. Może w każdej chwili się tym stać. Jeżeli poczuje, że jest kompletny, nic nie potrzebuje i jest tym po prostu sobą, prawda? Jest.